Kogo najbardziej opłaca się zrobić w ewolucji Copa America? Zaraz powiem wam na to pytanie, a najpierw zostawcie suba, łapkę w górę, no i zobaczcie poprzednie shorts. Więc przejdźmy. Według mnie na trzecim miejscu uplasuje się Lozano. Jego karta po upgrade'zie wygląda niby nieźle, bo on posiada tylko tempo i dribbling. Reszta statystyk umiera. Zdecydowanie nie daje tego, co potrzebuje obecny skrzydłowy. Ale Olise go zjada na skrzydle, jest dosyć słaby. Na drugim miejscu Icardi. Był to bardzo dobry środkowy pomocnik ofensywny, jest, nie ma takiej pozycji. No, ogólnie średnia karta, ale może być. A na pierwszym miejscu Richarlison. Dużo pozycji, dobre statystyki. Ups. Więc bierzcie Richarlisona. Siema.